W Valorancie mamy wiele postaci, zaczynając od tych, które mogą strzelać z palca, sterować zwierzętami, zalewać oraz mamy też takie, które mogą stawiać gadżety. No i właśnie taką postać dodano do Valoranta. Jest to Vyse, która stawia kolczatki, dziwne ściany, flashuje oraz zabiera ci dostęp do używania broni. No i jestem ja, który spróbuję grać tylko nową postacią przez cały akt. Tak, to nie może się udać. W każdym razie wystartujemy z rangą Immortal jeden, a naszym głównym celem jest wbicie Radianta. Oprócz tego spróbujemy uzyskać jak najlepsze statystyki, które udowodnią, że jestem najlepszym Vyse mainem w Polsce. Siema, jeszcze taka informacja przed meczem, że szukam osób do nagrywania odcinków, więc zapraszam na Discorda. Nie musicie mieć mikrofonu, po prostu będziecie yy, grali customy, będziemy robić różne eksperymenty, różne ciekawe filmy, więc zapraszam każdego. Macie link do Discorda w opisie i oprócz tego cała gra była streamowana na Twitchu, do którego was też zapraszam, link też w opisie. Elo, elo, miłego oglądania.
I'm
Ja muszę ściszyć.
Mm-hmm.
I see something. Can you smoke C?
gonna blind off wall.
Blinded. Wall trip. Good hit.
Out.
Unreal.
Co on robi? Nie. Ej, my dalej smoke, bro, where is smoke? Siema Ruda, elo, elo.
Inside smoke one shot.
One H P.
O, nice.
Nice shot.
Podczas gdy ja puszuję po kile, to jadę po kile, tak szczerze. Możesz zostawić suba i lajka, bo wielu z was niestety mnie nie subskrybuje. Będzie mi bardzo miło. Dojechał.
Mm.
Those were your last words.
Nice, guys. One drop.
One.
Last player standing. One enemy remaining.
Redundant. Move faster.
Okej.
Nice shot. Well played.
O, wygrałem.
Clutch.
Okay.
Jak widzicie, forma była naprawdę niezła, wygrywałem niemożliwe klacze, lecz potem stało się coś, co sprawiło, że mieliśmy problemy z wygraniem meczu. Oglądajcie sami.
I'm blind when it's coming out.
Kereme Coach, moja aplikacja na duo.
Are they out?
Yeah.
Blinding? Out mid.
O kurde. Ja cię gacie.
One step.
Nice. Winstonek.
Thorns are thorns activated.
No side, side. Ej, uważaj side.
Yeah. Maybe behind you.
Oni... Oj.
Bring me the arsenal! Shame.
Last player standing.
Co tu się od Janie Pawla, stary? Ale tu się wydarzywszy.
Spike planted.
Mnie jara przywieszka Ascendanta na moim koncie. Mnie na przykład jarała każda przywieszka, jak na przykład miałem golda, to mnie jarała przywieszka platyny, jak miałem platynę, to mnie jarała przywieszka diamenta, jak miałem diamenta, to chciałem mieć przywieszkę ascendanta, bo myślałem, że to high elo.
I don't care if there are five of them or fifty of them.
I wtedy to było mini marzenie. A teraz sądzę, że każda przywieszka jest do dupy, nawet... Nie no, Radi Radiant akurat jest spoko.
Ale latać na przykład z przywieszką Immortala, no to średnio najeżdża, tak szczerze.
Now we wait.
Spike planted.
Go, go, stun this.
There. Deficient.
Nie, no i przecież ja dostaję od Asele Pusbo przez smoka bombę.
Last player standing.
Ja cię gacie. Okej.
Uh, two summon.
Above me.
One enemy remaining.
Okay. Oni są... Oni mają usza, uchu.
Last player standing.
Uchu. Dobra, jak to rozegrać?
Launching thorns. Thorns are live. Rip and tear. Thorns activated.
Okej.
This is bullshit.
Zdążę? Zdążę, okej. Uszów? Ej, jak to się mówi?
Thrifty.
Oni nie mają uszek?
All that. And with so few me.
Tak, do tej pory nie wiem w końcu, jaka jest poprawna wersja. Możecie napisać w komentarzu.
Perfect.
Spike down. C. Please. One enemy remaining.
Gdzie Cypher? Nie, szeryf, szeryf, bo to czuję. Nice, super jest. Tak mnie to jara. Ej, ugrał. On to czuje. Co robi? Zaczęła się następna połowa meczu, w której niestety nie było tak kolorowo. Wydarzyło się wiele rzeczy, które nie powinny mieć miejsca. Zresztą, zobaczcie sami. A, ej, dobra, ten bridge to jest taki baiter.
Pinpoint.
Nice.
One enemy remaining.
That's three. My ultimate's ready.
Where last? Okay. Ej, one tap, one tap.
Stand two.
No, no to po one tapie. To idę na chwilę. A. Omen. Ty. Gagatko.
Hush.
Let's go, let's go, let's go. Dobra, setup na postplant. Ciak.
Wall set.
Ciak.
Rip and tear.
I jeszcze raz to.
Launching thorns.
Drop on A.
Two on A.
Rotating on A.
No. Wall trip.
Nie! Jest, proszę, Winstonek. W tobie, w tobie wiara, w tobie siła. W tobie nadzieja.
Ej! Ult, ult, ult. Proszę, zultuj. O, masz C P. Nie no, tam po prostu nie wiedziałem, w kogo strzelam.
One enemy remaining. Last player standing.
Stary, ja gram od piątej rano, wiesz, co to w ogóle jest za klimat?
Your biggest mistake was that you pissed me off.
Ja mam mroczki w oczach. Jak widzę przeciwnika, to... To tak naprawdę go nie widzę, bo to w mojej głowie tylko on się ukazał.
This is where someone says something pithy and we pretend to tolerate them.
Naprawdę, jest inny stan gry.
Go ahead. I'll wait.
Niestety od tego momentu nie byłem w stanie nic zrobić. Ciągle przegrywałem pojedynki, więc nie będę was zanudzał i pokażę fajne momenty na Vyse, które doświadczyłem podczas tych stu meczy. Spróbujcie je przeanalizować i zaimplementujcie to do swojej gry.
One enemy remaining.
Four.
Spike down B.
Eight. Ultimate's ready. Thorns are live.
Spike down C. One enemy remaining.
Eight.
One enemy remaining.
G G. O, ale to Vyse jest piękna,
Attackers win.
Those were your last words?
kozacka i słodka. Okej, wróćmy do meczu, który jak widzicie ciągle jest zacięty, a ja wciąż nie jestem w stanie nic zrobić. Oglądajcie, aby dowiedzieć się, czy będę musiał się męczyć na dogrywce, która musi być ciekawa patrząc na aktualny stan meczu.
One enemy remaining.
Ej, wolelibyście być chorzy, na przykład mielibyście, nie wiem, o, na przykład taką...
Upper, upper. Ready. Quit your tiptoeing. They're all dead.
Mm, taką anginę przez miesiąc, czy...
Match point.
We're done here.
I mieć Radianta, czy nie mieć anginy przez miesiąc i mieć Ascendanta? Co byście woleli? Ja chyba bym wolałbym mieć anginę i Radianta. A no nie wiem. Jak ja nie lubię snajperów, ale na dogrywce muszę jechać z nimi, tak szczerze, z
One enemy remaining.
Take the bomb and go C C.
tymi enemy. Już muszę jakieś hedziki dać, bo to już nie jest mecz na YouTube.
Without flash.
Uuu, pan dziewiątka już, to on to czuje.
Clutch.
G G.
Okay, go back, back,
No dobra, no.
Attackers win.
Liczy się pierwsza połowa, druga to jest tylko formalność.
Happen.
I tak oto wygrałem mecz, który odbywał się na moim streamie, do którego was serdecznie zapraszam. Link w opisie. Dziękuję, że obejrzałeś film i mam nadzieję, że się spodobał. Miłego dnia bądź wieczoru. I pamiętaj, aby zostawić subskrypcję, aby być na bieżąco.